Kurde, tyle czasu tu mieszkam, Grossen Mythen, a tego jeszcze nie widziałem. Pierwszy raz to zwróciłem na to uwagę, na ten posąg. Szkoda, że z frontu nie widać. Idziemy na dworzec. Dzisiaj pochmurnie się zapowiada. Bajka czy rzeczywistość? Chyba to raj. E, chyba to bajka. Jest już pociąg zapowiedziany o ósmej. Jest śniadanie. Taką kiełbasę dziś będziemy testować. Pisze, że z Rinda. trzydzieści trzy franki za kilogram. To już tragedii nie ma, a tutaj chmury, chmury. Skład tej kiełbasy wcale nie jest zły. sześćdziesiąt sześć procent mięsa, do tego dwadzieścia osiem procent tłuszczu, ale też krowiego. Sól jodowana trzy procent. Mm, całkiem dobrze. Zobaczymy, ile dziś zjem. sto sześćdziesiąt gram na start.